Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest taki króciutki materiał informacyjny, jakieś 15 minut mam, mniej więcej, może około nawet 20, do momentu aż pójdę do pracy. Jest piątek, godzina 12:38. Wy pewnie ten materiał widzicie jakoś w sobotę? Być może, może rano, a może jakoś tak w środku dnia, około godziny może 14:30 albo 14:00. Nie, jeszcze nie wiem. Moi drodzy, dziękuję użytkownikowi Madura GE za odpowiedź w sprawie filmów z Wiedźmina. Sam jednogłośnie zadecydowałeś, że materiały z Wiedźmina 2 będą się pokazywać i też tego słowa chcę dotrzymać. Natomiast będzie tutaj pewno ale. Mianowicie w sobotę oraz, nie, przepraszam, w poniedziałek i we wtorek pojawią się dwa materiały z Wiedźmina. W sensie, że jeden będzie w poniedziałek i jeden będzie we wtorek. I proszę Was, czy też Ciebie, Madura, jeżeli chcesz mieć wpływ na to, w jakich godzinach mają się pojawiać materiały z Wiedźmina 2. I tutaj przechodzimy do tego ale. Z racji tego, że na chwilę obecną jest trochę rzeczy takich, które no bądź co bądź chcę nagrać, żebyście też poniekąd wiedzieli, co i jak będzie, czy też co się działo w ostatnim czasie u mnie, czy też tu w świecie growym i tak dalej. Tak więc tego typu materiały też zamierzam nagrywać i one będą się pojawiały standardowo. Mam wolny dzień, no to wrzucam film. Ale w międzyczasie, jak będę miał gdzieś jakąś wolną przestrzeń, powiedzmy tam 4 giga miejsca wolnego, to będę przysiadał do Wiedźmina 2 i nagrywał dla Was materiał i właśnie w sprawie owego Wiedźmina. Kiedy tak naprawdę, w jakich godzinach byście w ogóle chcieli, żeby ten Wiedźmin 2 się pojawiał? Czy to na przykład, nie wiem, godzina 17, czy może powiedzmy godzina 20, bądź Wiecie, w dzień, kiedy ja jestem w pracy, na przykład, nie wiem, czy tam na pierwszą, czy na drugą zmianę, dla mnie to jest po prostu, że tak powiem, bez różnicy, bo ja po prostu przysiądę sobie w zależności od tego, ile będę miał miejsca, ile też będę miał czasu. Na przykład, nie wiem, jeden dzień wolny, nie wiem, prześlę materiał, który ma pół godziny i zabiorę się za nagrywanie, powiedzmy tam jednego odcinka Wiedźmina, prześlę go, drugiego odcinka Wiedźmina też go prześlę i odpowiedniej godzinie, takiej, której będziecie chcieli, żeby wam pasowała, czy na przykład, nie wiem, powiedzmy będziecie chcieli o godzinie 16:48, no to pojawi się o godzinie 16:48, a jeśli na przykład będziecie chcieli materiał z Wiedźmina 2 o godzinie pierwszej w nocy, no to publikuję o godzinie pierwszej w nocy. Czy ja i chcę, na ten moment chcę po prostu Wiedźmina 2 dostosować pod was, żebyście tak naprawdę to wy zdecydowali, w jakich godzinach dany czy po prostu filmy z Wiedźmina 2 mają się pojawiać. Jeśli chodzi o normalne materiały, chociażby z racji tego, że w środę o godzinie 18 startuje sezon 5, prawdopodobnie ostatni, bardzo dużo plotek mówi, że sezon 5 do Call of Duty Vanguard będzie tym ostatnim sezonem. Natomiast jest jakiś tam cień szansy, że prawdopodobnie może jeszcze będzie sezon 6, ale na dobrą chwilę należy tak naprawdę pozostać przy tym, że będzie tylko i wyłącznie ten sezon 5. Z tego sezonu 5 i tak czy siak materiały będą się pojawiały. Zamierzam nagrać zarówno, jak powiedziałem, z Call of Duty Black Ops Cold War, z Call of Duty Modern Warfare, no i Call of Duty Vanguard. Pierwsze materiały no to będzie zarówno Call of Duty Modern Warfare, jak i Call of Duty Black Ops Cold War. Z racji tego, że trochę rzeczy tam chcę porobić, ponagrywać, trochę tego będzie. Na pewno jak zrobię wszystko w Black Ops Cold War, no to wtedy wskakuję w Modern Warfare, usuwam Black Ops Cold War całkowicie z dysku, instaluję Vanguarda, a co będzie później, no to tak naprawdę się zobaczy. No. Poza tym, właśnie jeśli chodzi o tego Wiedźmina 2, dajcie znać, w jakich godzinach byście chcieli, czy na przykład, nie wiem, 17, czy może 18, albo na przykład, nie wiem, 15:30, czy z racji tego, że no niedługo jest, rozpoczyna się kolejny rok szkolny, czy też może, nie wiem, albo pracujecie, czy coś. Dajcie znać, czy w jakich godzinach najlepiej by wam taki Wiedźmin pasował. Czy może na razie zostać przy pierwotnej publikacji, że 14 tam 30 i tak dalej.
Dajcie znać, jak chcecie, żebym to też Wam podpasował. A jak powiedziałem, podstawowe te materiały główne, one będą, że tak powiem, przesyłane tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mam dzień wolny, czy nie wiem, będę miał 3 dni wolne z rzędu, no to przez te 3 dni pojawią się tylko i wyłącznie 3 materiały, które nagrałem odpowiednio wcześniej, albo też będę musiał dopiero nagrać, tak? Jak już będę też miał rozpiskę po prostu na kolejne miesiące, no to będę się tak starał, żeby w razie czego było mniej więcej te 2, może 3 materiały z Wiedźmina 2 w tygodniu. To też dajcie mi proszę znać, no ale też muszę sam w pracy odpowiednio wiedzieć, co i kiedy też będę dni wolne i tak dalej, więc tutaj też jest dość sporo czasu do no bądź co bądź do gadania. Jeśli chodzi o betę, moi drodzy, ona tak naprawdę startuje jakoś w połowie września? Chyba 14 września albo 15? Może nawet 16. W każdym bądź razie materiały z bety nowego Call of Duty Modern Warfare 2 nie mam pojęcia, czy one w ogóle będą się pojawiać, czy też nie. Może coś nagram, jakąś opinię o becie. Natomiast powiem wam szczerze, że ja sobie odpuściłem kupowanie tej całej edycji. Aż muszę zerknąć w sklep. Jak się taka edycja nazywa? To jest edycja skarbca. No. Edycja skarbca, która przy... <laughs> Rozmiar dla tego urządzenia edycja skarbca wynosi 383,58 MB w wersji na konsolę Xbox One. No. Więc jest nieźle. <laughs> Co my tu mamy jakiś tam dostęp, możliwość gry w kampanię o tydzień wcześniej, jakiś tam pakiet operatorów, broń skarbca, karnet bojowy plus pominięcie 50 poziomów. No, powiem wam tak, że na dobrą sprawę nie, według mnie się nie wiem, jeśli ktoś lubi być, że tak powiem, na bieżąco, czy też zdobyć jakąś tam, nazwijmy to, przewagę w trybie multi koda, no to czy też, nie wiem, jakoś się wyróżnić, to jak najbardziej, ale ja powiem wam szczerze, że równie dobrze to tak szybko tanieje, więc z mojej strony ja wam polecam kupić podstawową edycję, nie jaką tam chyba teraz ta wersja podstawowa to jest, jeśli się nie mylę, wersja międzygeneracyjna, czy zestaw międzygeneracyjny, coś takiego. Moi drodzy, tam jest pakiet jest łącznie 6 pakietów zawartości, które będą ważyć od cholery. Ja pierdolę, powiem wam szczerze, że nawet Assassin's Creed Valhalla ze wszystkimi dodatkami waży mniej niż Black Ops Cold War. To jest... A, są z tego samego roku, więc to jest chore po prostu. No cóż, tak to wygląda. Lepiej, takie jest moje zdanie, lepiej po prostu kupić wersję za 450 zł podstawową, bez żadnych tam szmerów, bajerów, pierdół i tak dalej, niż jakąś edycję skarbca z tak naprawdę karnetem i pominięciem 50 poziomów sezonu, które tak naprawdę możecie równie dobrze grać. I ten karnet bojowy sezonu pierwszego do MW2 będzie wam się sam nabija, więc ja tutaj nie widzę powodu po cholerę kupywać, ale to jest tylko i wyłącznie moje zdanie. Cóż, to by było na tyle. Taki szybki, króciutki materiał, nawet się wyrobiłem. Jeszcze około 10 minut mi zostało. No i cóż, dzisiaj jest piątek, ja idę do pracy, jutro jest sobota. Tak więc prawdopodobnie ten materiał widzicie właśnie w sobotę, czyli dla was dzisiaj, dla mnie jutro. Czy też wy widzicie ten materiał, kiedy wy materiał widzicie dzisiaj, kiedy ja go opublikuję jutro, czyli dla was dzisiaj, ale ja go nagrywam wczoraj, czyli dla mnie dzisiaj, jako że jest piątek. <laughs> Moi drodzy, to by było na tyle. Dzięki serdeczne za wysłuchanie. No i dajcie znać, w jakich godzinach byście chcieli Wiedźmina 2. Trzymajcie się.